No, tych wyzwań możemy mnożyć, ale głównym takim wyzwaniem dla polskiego sektora zbrojeniowego jest sama modernizacja. Oczywiście modernizacja sił zbrojnych, ale bez sektora zbrojeniowego tej modernizacji nigdy nie będzie. Przy tym wyzwaniu skupiamy się na tym, aby maksymalizować potencjał, który jest w kraju i umożliwia wykorzystanie tego sprzętu oferowanego przez polskiego przedsiębiorcę dla polskiego wojska. Wtedy, kiedy w krótkim czasie pewne dostawy są niemożliwe, oczywiście sięgamy i patrzymy poza nasze granice, ale nawet patrząc za granice, staramy się transferować technologię, aby w przyszłości, budując ten potencjał przemysłowy w naszym kraju, uzyskać maksymalnie niezależne zdolności w zakresie produkcji sprzętu w naszym kraju. Świetne miejsce. Myślę, że to jest takie serce bijące bezpieczeństwem na całą Europę. Miejmy świadomość, że Rzeszów, tutaj właśnie Jasionka, to jest miejsce, w którym odbywa się wiele bardzo istotnych rzeczy dla bezpieczeństwa, nie tylko naszego kraju, ale przede wszystkim tego kraju, który tego bezpieczeństwa w tej chwili potrzebuje jak najwięcej. Szczegółów zazwyczaj szczędzimy, bo o tym nie można nazbyt szeroko rozmawiać. Natomiast sam kongres pokazuje, jak wielką wagą w tej chwili społeczeństwo przykłada do problematyki bezpieczeństwa. Należy zwrócić uwagę, że dzieje się to nie tylko w Polsce, dzieje się to również w Europie. Jest coraz więcej miejsc, w których dyskutujemy o problematyce obronności. Natomiast jeszcze wracam. Rzeszów to miejsce, nie pierwszy raz już przeze mnie odwiedzone. Widać, że tutaj jest wiele myśli i to pozytywnie ukierunkowane w tym celu, aby budować i bezpieczeństwo w naszym kraju, ale i we wschodniej flance NATO.